Identyfikator podmiotu S C P P L sto siedemdziesiąt jeden. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. W okresie występowania anomalii należy kontrolować pogodę na terenie całego kraju od zachodu do wschodu słońca. W wyjątkowych sytuacjach narażenie życia lub zdrowia kluczowego personelu fundacji można wykorzystać środki kontroli pogody do neutralizacji anomalii. Jednak nadmierne ich używanie może doprowadzić do nieodwracalnych zmian lokalnego klimatu. Osoby znajdujące się wewnątrz obszaru działania anomalii po jej zakończeniu powinny otrzymać preparat amnezyjny klasy A. Opis S C P P L sto siedemdziesiąt jeden to miejscowe zakrzywienie rzeczywistości manifestujące się podczas podróży drogą lądową w dniach od szóstego września do piętnastego listopada danego roku. Do manifestacji może dojść jedynie po zachodzie słońca, kiedy nastąpią odpowiednie warunki atmosferyczne. Mgła ograniczająca widoczność do co najwyżej dwustu metrów, temperatura powyżej minus dziesięciu stopni, wiatr nieprzekraczający piątego stopnia w skali Beauforta. Średnie trwanie manifestacji to osiem godzin w stabilnej rzeczywistości. Zapisy kamer z pojazdów, które brały udział w manifestacji S C P P L sto siedemdziesiąt jeden, potwierdzają, że czas w anomalii płynie około jeden przecinek czterysta czternaście razy dłużej. Manifestacja zostaje przerwana po niesprzyjającej zmianie warunków lub zatrzymaniu wszystkich środków transportu biorących udział w manifestacji. Anomalne właściwości S C P P L sto siedemdziesiąt jeden podlegają na wydłużeniu czasu i drogi, po której porusza się dotknięty efektem środek transportu w stopniu niepozwalającym na opuszczenie zasięgu anomalii przy zachowaniu wrażenia ruchu. Przy próbie zatrzymania pojazdu osoby w nim przebywające zapadają w sen do końca manifestacji. Podczas pierwszych eksperymentów nad S C P P L sto siedemdziesiąt jeden odkryto, że efekt dotyka nie tylko pojazdów mechanicznych, ale także zwierząt wierzchownych, za pomocą których udało się ustalić, że niemożliwość osób dotkniętych działaniem anomalii do opuszczenia pojazdu nie wynika z manipulacji jego właściwościami fizycznymi, ale psychiki.
W celu prowadzenia dalszych badań nad anomalią utworzono mobilną formację operacyjną J dziewięć dziewiątka, werbującą operatorów o wysokiej odporności psychicznej do interakcji z anomaliami wpływającymi na psychikę, wymagających odpowiedniego stanu świadomości lub interakcji psionicznej. Uczestnikiem manifestacji S C P P L sto siedemdziesiąt jeden może stać się dowolna osoba, jednak na podstawie zebranych dotąd danych oraz niedawnych ich analiz udało się znaleźć zależność łączącą każdą z manifestacji. Pośród uczestników zawsze znajduje się para osób, na którą składa się biologiczny bądź przybrany rodzic wraz z dzieckiem, znajdujący się w trudnej relacji międzypersonalnej bądź pod wpływem znacznego stresu. W siedemdziesięciu procentach przypadków jedna ze wspomnianych wcześniej osób utraciła życie do końca trwania manifestacji na skutek czynników powstałych przed rozpoczęciem manifestacji, morderstwa ze strony osób znajdujących się w pojeździe bądź celowego zamiaru odebrania sobie życia. W pozostałej części przypadków doszło do polepszenia stosunków między osobami lub złagodzono stres, jakiego doświadczały. Badania neurologiczne wykluczyły anomalny wpływ na długotrwałą relację tych osób. Manifestacja S C P P L sto siedemdziesiąt jeden stanowiła jedynie okoliczność sprzyjającą poprawie ich stanu. Trwające od roku dwutysięcznego badania z udziałem operatorów M F O i J dziewięć pozwoliły na częściowe poznanie genezy anomalii. Jednak postępy wymagają znacznej ilości czasu ze względu na trudność rekrutacji i szkolenia nowych członków formacji, jak również ograniczonego dostępu do anomalii. Pierwszego przełomu dokonano trzydziestego pierwszego października dwa tysiące trzeciego roku w okolicach Bytomia. Operatorka Bartnicka zmusiła się do zejścia z konia, na którym weszła w obszar działania S C P P L sto siedemdziesiąt jeden. Po opuszczeniu wierzchowca, ze względu na zmęczenie oraz stres wywołane wysiłkiem psychicznym, operatorka zatrzymała się, a następnie straciła przytomność. Późniejsze zeznania z odczuć, jakich operatorka doznała od momentu przełamania blokady mentalnej nałożonej przez efekt anomalny aż do utraty świadomości, stanowiły podstawę do kontynuowania badań. Ich rezultatem jest nawiązanie kontaktu z dwoma inteligentnymi siłami wpływającymi w nieznany sposób na S C P P L sto siedemdziesiąt jeden. Ze względu na ich bezpośrednie powiązanie z obiektem oznaczono je kolejno S C P P L sto siedemdziesiąt jeden alfa oraz S C P P L sto siedemdziesiąt jeden beta.
S C P P L sto siedemdziesiąt jeden alfa jest kojarzony przez operatorów z silnym uczuciem senności, ekstazy oraz gniewu, brakuje mu fizycznej reprezentacji, ale jest w stanie inicjować kontakt, korzystając ze zdań złożonych, co świadczy o wysokim poziomie złożoności siły. Nie jest jednak ona na tyle zaawansowana, żeby nadać jej status bytu ze względu na brak wolnej woli. Po dłuższym okresie badań, groźby oraz propozycje składane operatorom zaczęły się powtarzać. Nawiązywanie kontaktu z S C P P L sto siedemdziesiąt jeden alfa wywołuje efekt podobny jak w przypadku zażycia środków psychodysleptycznych, jednak dzięki nabytej tolerancji operatorzy nie odczuwają go w pełni. Od dwa tysiące trzynastego roku decyzją kierownika projektu wstrzymano badania nad S C P P L sto siedemdziesiąt jeden alfa. Operatorom zaleca się obecnie unikanie kontaktu z siłą poprzez stosowanie własnych blokad mentalnych. S C P P L sto siedemdziesiąt jeden beta został odkryty w dwa tysiące siódmym roku, choć kontakt z nim był aktywnie utrudniany przez siłę alfa, kojarzony jest przez operatorów z uczuciem smutku, determinacji i nadziei. Brakuje mu zdolności konstruowania zdań. Porozumiewa się za pomocą pojedynczych słów oraz wzbudzania odpowiednich emocji w operatorach, ale ma za to zdolność do wizualnej manifestacji w postaci wielu półprzezroczystych plam w błękitnym kolorze pojawiających się w polu wizji peryferyjnej. S C P P L sto siedemdziesiąt jeden beta zdaje się skupiać w swojej postaci wiele mniejszych sił mentalnych. Tę teorię potwierdza fakt, że z każdym kontaktem zmienia się głos i w drobnym stopniu charakter siły. Co więcej, ilość tych pomniejszych sił mentalnych ciągle rośnie, zwiększając przy tym złożoność siły beta. Ze względu na wyraźny antagonizm względem S C P P L sto siedemdziesiąt jeden alfa spekuluje się, że w pewnym momencie S C P P L sto siedemdziesiąt jeden beta może osiągnąć stopień rozwoju, który pozwoli na zagłuszenie siły alfa. Skutki tego wydarzenia są nieprzewidywalne ze względu na brak wystarczającej wiedzy na temat wpływu obu sił na anomalię, ale najbardziej prawdopodobną teorią jest samoistna neutralizacja S C P P L sto siedemdziesiąt jeden. Do tego czasu wysiłki personelu powinny skupiać się przede wszystkim na monitorowaniu poziomu rozwoju S C P P L sto siedemdziesiąt jeden beta i dokładnym wyjaśnieniu wpływu obu sił na anomalię.